Proszę teraz nie odchodzić od ekranów, bo mam, bo mam dla was zagadeczkę. A do wygrania nawet dziesięć tysięcy punktów. No, w tej zagadce rzeczywiście tu trzeba znaleźć jedną pszczołę, która się różni od pozostałych. Tylko jedna pszczółka jest delikatnie inna. Mamy tych pięćdziesiąt tych pszczół i dokładnie trzeba je poszukać. Mamy od A do E, od jeden do dziesięć, jest ich tych pięćdziesiąt. No właśnie, i jeżeli znacie to rozwiązanie, to oczywiście trzeba wpisać na adres mailowy kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Tylko dwie minuty macie na tą zagadkę, właśnie na teraz. Do wygrania nawet dziesięć tysięcy punktów. Nagroda składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus dziewięć tysięcy dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Macie czas oczywiście tylko do najbliższego piątku, do godziny osiemnastej, bo my w programie na żywo rozstrzygniemy tą zagadkę. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. A regulamin naszej zabawy programu Granie Punkty Tygodnia znajdzie się na stronie internetowej M T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie Punkty i do programu Granie Punkty Tygodnia. Także na spokojnie musicie się dobrze popatrzeć. Jeżeli tak dobrze patrzycie, to w miarę jest łatwiej. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. Macie jeszcze minutę. I proszę się spodziewać w piątek, jak wy się zgłaszacie, to w każdej chwili mogę wam podać linka do Meeta. I my w programie na żywo się widzimy na stronie internetowej M T V Polska zawsze w piątek o osiemnastej i tam rozstrzygniemy tę zagadkę. Ja trzymam mocno kciuki i wierzę w to, że się uda. Naprawdę. Tylko delikatnie jest inne. Trzeba dokładnie poszukać i popatrzeć, gdzie się tak naprawdę znajduje. trzydzieści sekund jeszcze macie. Także macie czas, oczywiście, przypominam, tylko do najbliższego piątku do godziny osiemnastej, bo ta zagadka ma charakter tygodniowy. Jak zawsze. Trzymam mocno kciuki, zawsze jesteśmy teraz od poniedziałku do piątku o godzinie siedemnastej w Graniu Punkty Tygodnia, w piątki o osiemnastej na żywo, e, o osiemnastej Granie Punkty, a w weekendy Granie Punkty Ekstra. Dwie minuty minęły, ale jeszcze macie szansę, żeby się jeszcze zgłaszać do naszej zabawy. Pamiętajcie o regulaminach i o tej zagadce, to co ma być już rozstrzygnięte w najbliższy piątek o osiemnastej. Życzę wszystkim powodzenia.